Witam się, moi drodzy, w kolejnym odcineczku z serii o kwiatach doniczkowych. W dniu dzisiejszym, jak nagrywam dla Was ten filmik, kwitnie mi trzy sztuki kwiatów doniczkowych. Pogoda za oknem jest tragiczna, moi drodzy. Czekajcie, bo mi coś się lampa tutaj wyłączyła. No dobra, chyba jest ok. Zakwitło mi, jak mówiłam, na dzień dzisiejszy trzy sztuki kwiatów doniczkowych. Zaczniemy od storczyka. Nie jest to taki typowy storczyk, bo on jest o takich płaskich liściach. On kwitnie mi na taki kolor brązowo-biały. Jak zauważyliście, tak wyglądają kwiatusie tego oto tutaj storczyka. Nie mam pojęcia, jak on się fachowo nazywa, ale kto wie, to mi na pewno napisze. Dostałam kiedyś w prezencie od jednej z widzek. Już szczerze Wam powiem, nie pamiętam, od kogo dostałam właśnie te szczepki tego storczyka, czy kupiłam sobie już. Tak jest to odległy czas, że naprawdę, ale chyba dostałam z tego, co pamiętam. No i on kwitnie mi w ten oto sposób. Troszeczkę, jak to się mówi, wiosny w domu. No ja mam głównie te kwiaty, które nie kwitną. Kolejnym kwiatkiem, który mi również zakwitł, tego sobie odstawimy, jest antorium czerwone. Ono już praktycznie zaczyna przekwitać, bo tutaj mu już widzicie, czarnieje ten stożek całego kwiatusia. Mam chyba dwa lub trzy egzemplarze tego antorium czerwonego. I one też mi wydawały szczepki. Dzieliłam się również z dziewczynami. Ten oto szczepek z tego kwiatusia otrzymałam od mojej widzki Eweliny, której niestety już nie ma z nami, bo po prostu chorowała i w młodym wieku odeszła. Także, kochani, u mnie zostały po niej kwiaty. Kwiaty, które pięknie mi rosną. Taką mam wspaniałą pamiątkę po Ewelinie. No fajna była dziewczyna, miałam z nią kontakt prywatny. I miała rękę do kwiatów. Jak mi dała jakiś szczepek, to u mnie już przez lata te kwiatki są i nic się nie dzieje. Dawała, jak to się mówi, od serducha.
I wszystko pięknie rośnie. Czyli mamy dwa takie kwitnące kwiatki i tutaj mam kolejny, który był dla mnie dzisiejszym ran, y, rannym odkryciem. Jest to grudnik, bo teraz stoi choinka na komodzie. Okno praktycznie jest zasłonięte. Dzisiaj przy podlewaniu kwiatów patrzę się na parapecie coś różowego. No i zobaczcie. No i faktycznie są kwiatunie. Są kwiatunie. Jest to grudnik. Mam go oznaczonego, bo mam grudnika i wielkanocnika. Szczepka otrzymałam od też koleżanki Wicki. Zobaczcie, ile ona, on jeszcze będzie miał masę pączków. Ten grudnik, także ładnie mi zakwitnie. Koloru różowego, a wielkanocnik on mi raz kwit, to on jest koloru mm, białe kwiatusie. Także piękne kwiatusie. Będzie ich więcej. Dostałam szczepka od koleżanki Mardar. Koleżanka Mardar również prowadzi kanał na YouTubie z serii ogrodniczej. Ja nieraz już o koleżance wspominam, ale kto nie zna, to oczywiście zapraszam. Ma również dużo, dużo kwiatów doniczkowych. Ma dużo kwiatów ogrodowych. Specjalizuje się, można powiedzieć, w uprawie głównie arbuzów, ale ma też inne rośliny. Więc ja Wam tutaj nie będę spoilerować. Kto chce, to może zajrzeć, zobaczyć, co tam u koleżanki się dzieje. I oczywiście czekamy na nowy sezon ogrodniczy. U każdego zapowiadają się jakieś zmiany, także myślę, że warto, jak ktoś lubi te tematy. Oczywiście postaram Wam się dać link w, w tytule lub w opisie do kanału koleżanki. Także mam trzy takie piękne kwiaty, grudnik, antorium czerwone i ten właśnie tutaj storczyk. Takie tutaj u mnie zakwitły kwiatki doniczkowe. Oczywiście jak film Wam się podoba, to zostawiajcie łapkę w górę. Komentarz będzie mi bardzo miło, a w dzisiejszym odcinku myślę, że to na tyle, moi drodzy. Żegnam się, pa pa.